Witajcie. Przepraszam, że nie daję głosu ani obrazu z wywiadu, ale sami rozumiecie, prawa autorskie. Nie mamy żadnego budżetu. Nie zapomnijcie zostawić polubienie i subskrypcję, a więc zaczynajmy. Widz zadaje pytanie, gdybyś dostała propozycję zagrania w filmie u boku Halila Ibrahima Ceyhana, czy byś ją przyjęła? Odpowiedź, oczywiście, że tak. Myślę, że jako partnerzy tworzymy świetną harmonię, a praca z Halilem zawsze sprawia mi przyjemność. Jest osobą, z którą współpraca daje radość, dlatego zagrałabym u jego boku z największą przyjemnością. Mam nadzieję, że taka propozycja kiedyś nadejdzie. Widz zadaje pytanie, jak opisałabyś Halila Ibrahima Ceyhana w trzech słowach? Odpowiedź, z pewnością, inteligentny i utalentowany. Wiem, że to już dwa słowa, ale dodam jeszcze, że jest mistrzem w zarządzaniu relacjami z ludźmi. Widz zadaje pytanie, czy jest jakaś rola lub scena, której nigdy byś nie zagrała? Odpowiedź, chyba nie. Staram się wcielać w każdą postać zgodnie z jej charakterem i wymaganiami scenariusza. Myślę, że w aktorstwie trzeba być otwartym na różne wyzwania, więc nie mam żadnych ograniczeń w tym zakresie. Widz zadaje pytanie, co dała ci rola w dziedzictwie? Odpowiedź, przede wszystkim przyniosła mi międzynarodowy sukces, o którym nawet nie marzyłam. To ogromne źródło dumy. Poznałam też niesamowitych ludzi, zebrałam piękne wspomnienia i nawiązałam cenne relacje także z wami, moimi fanami. To wszystko sprawia, że czuję się bardzo szczęśliwa i wdzięczna. Widz zadaje pytanie, jak przygotowujesz się do scen? Odpowiedź, na początku miałam więcej czasu na analizowanie postaci i przygotowania, ale teraz, kiedy codziennie jestem Seher, nie potrzebuję dodatkowych przygotowań. Staram się po prostu żyć chwilą i wczuwać w postać na bieżąco, mimo bardzo intensywnego tempa pracy. Widz zadaje pytanie, jak radzisz sobie ze stresem? Odpowiedź, staram się unikać stresujących sytuacji, odchodzę na chwilę, żeby się wyciszyć. Pomaga mi słuchanie muzyki i robienie czegoś, co odciąga moje myśli. Kiedy się uspokoję, wracam do rozmowy czy zadania. To działa i pozwala mi lepiej zarządzać emocjami. Widz zadaje pytanie, masz jakieś wspólne cechy z Seher? Odpowiedź, tak, obie kochamy pomagać innym i obie jesteśmy bardzo związane z rodziną. Podobnie jak Seher, mam wielką miłość do dzieci, mam czworo siostrzeńców, których uwielbiam. Poza tym obie kochamy naturę i staramy się być silne. Myślę jednak, że Seher jest bardziej altruistyczna niż ja, to kwestia do dyskusji. Widz zadaje pytanie, gdybyś nie była aktorką, kim byś została? Odpowiedź, w młodości próbowałam różnych rzeczy, grałam w siatkówkę, uczęszczałam na kursy plastyczne, ale nic nie dawało mi prawdziwej satysfakcji.
Dopiero teatr, do którego trafiłam dzięki nauczycielowi literatury, sprawił, że poczułam, iż odnalazłam swoje miejsce. Może zostałabym prawnikiem, bo uwielbiam bronić swoich racji, ale aktorstwo zawsze było moim przeznaczeniem. Widz zadaje pytanie, kto cię motywuje? Odpowiedź, największą motywację daje mi świadomość, że mogę realizować marzenia, które dla innych są nieosiągalne. Mam kochającą rodzinę i wspaniałych ludzi wokół siebie, to moja siła napędowa. Widz zadaje pytanie, kogo podziwiasz w tureckim kinie? Odpowiedź, uwielbiam Gulsen Bubikolu, ma w sobie coś wyjątkowego, co zawsze mnie zachwyca. Nie myślałam jednak o nikim jako o swoim idolu, ale Gulsen zdecydowanie ma w sobie niepowtarzalny urok.